Siemanko mięsożercy, dzisiaj pokażę Wam, jak w domowych warunkach możecie wykonać naprawdę bardzo fajne swojskie wędliny. Dzisiejszą wędlinę zrobię w takim oto szynkowarze. Jest to fajne urządzenie, które pozwala nam wykonywać różnego rodzaju parzone wędliny. Mogą to być kiełbasy, mogą być to różnego rodzaju szynki. Naprawdę w takim właśnie urządzonku można zrobić setki, jak nie więcej różnych wędlin. Ja w dzisiejszym odcinku wykonam taką kiełbasę a la krakowską, która jest naprawdę bardzo zbliżona do tej oryginalnej wersji. Oczywiście no, bez wędzenia, ale można ten efekt również uzyskać w szynkowarze i pokażę Wam też, w jaki sposób nadać jej takiego fajnego, dymnego aromatu. Tyle słowem wstępu i ja zabieram się za robotę i już Wam pokazuję, jak takie cudo wykonać we własnej kuchni. Do wykonania naszej takiej a la krakowskiej z szynkowaru będziemy potrzebować trzy klasy mięsa. Klasę pierwszą, którą możemy pozyskać z szynki, z łopatki. Ja preferuję szynkę z tego względu, że po prostu jest najłatwiej tą klasę pozyskać z szynki, z tego względu, że no tutaj jest praktycznie same chude mięsko. Klasę drugą, czyli trochę tłustego mięsa, w tym przypadku będzie to boczek, możemy też użyć podgardla, jak najbardziej. No i e, mamy też tutaj jedną taką golonkę, z której pozyskamy klasę trzecią, ścięgnistą. No i też będą tu jeszcze takie ścinki, te, takie poprzerastane mięso z błonkami e, użyjemy też jako klasę trzecią. I właśnie takie, takie kawałki mięsa teraz poddamy klasyfikacji, czyli pozyskamy z nich odpowiednie klasy mięsa, które potrzebujemy do wykonania naszej kiełbasy krakowskiej z szynkowaru. Jeżeli chodzi o klasyfikację, to wszystko szczegółowo tłumaczyłem w jednym z moich materiałów wideo, który znajdziecie u mnie na kanale, a jeszcze więcej znajdziecie na mojej stronie w w w kropka co z mięsa kropka p l. Z szynką idzie to bardzo sprawnie. Wycinam błonki, aby uzyskać jak najwięcej klasy pierwszej, którą następnie kroję w kostkę około trzech centymetrów i odkładam w misce na bok. Z boczkiem również idzie to całkiem sprawnie. Sprawdzam tylko, czy nie ma tam jakichś pozostałości kości i chrząstek. Następnie również kroję w kostkę. Z golonką trochę więcej roboty, wykrajam skórę i oddzielam mięso od kości. Następnie mięsiwo kroję w kostkę i gotowe. No i dobra, nasze mięsiwo na kiełbasę krakowską z szynkowaru jest gotowe, pokrojone, więc teraz przechodzimy do zapeklowania, a następnie do kolejnych etapów. Do peklowania używam peklosoli w ilości szesnaście gramów na kilogram mięsa. Odmierzam dokładne proporcje, dodaję do każdej z klas mięsa, a następnie całość dokładnie mieszam. No i tak przygotowane mięsiwo odstawiam do lodówki na jakieś dwadzieścia cztery Godziny, aby się zapeklowało. W lodówce powinna być temperatura najlepiej pięć stopni Celsjusza. Jest to idealna temperatura do peklowania. Ważne, żeby był zakres między cztery a dziesięć. cztery, poniżej czterech już ten proces peklowania bardzo zostaje spowolniony, a nawet wstrzymany. A powyżej dziesięciu istnieje ryzyko, że po prostu nam się coś tam zepsuje, zaczną się rozwijać jakieś niechciane bakterie, a tego nie chcemy, dlatego trzymamy się tej temperatury. Nie peklujemy w temperaturze pokojowym, jest to no po prostu niewskazane, może bardzo łatwo coś może pójść nie tak. Jeżeli chodzi o ilości peklosoli, no to standardowo szesnaście gramów na kilogram mięsa i zalecam się tego trzymać. Jest to taka bezpieczna dawka dla nas, szczególnie w przypadku takich kiełbasek, które nieco dłużej będą nam leżały w lodówce. Jeżeli zjemy nasze wyroby w ciągu powiedzmy dwóch, trzech dni, nie ma problemu, możemy sobie zrobić na soli. Jednak jeżeli chcemy dłużej naszą wędlinę trzymać, dla bezpieczeństwa dodajmy tą peklosól. Ona nam nie zaszkodzi w takiej ilości, a wręcz ochroni nas przed niechcianymi bakteriami. Także ja odstawiam mięsiwo do lodówki, no i widzimy się za chwilę, gdzie przejdziemy do kolejnego etapu. No dobra, minęły dwadzieścia cztery godziny, więc przechodzimy do kolejnego etapu. Mięso jest już zapeklowane, więc teraz musimy je zmielić i następnie przyprawić. Jeżeli chodzi o mielenie,
Wydzieli Wam się spora ilość takiej wody, to koniecznie ją odlewamy. Całkowicie się tego pozbywamy. To się w ogóle nie nadaje do robienia kiełbas. Tego nie powinno być w kiełbasie. Tak więc pozbywam się tej wody, a klasę drugą i trzecią mielę i całość łączę ze sobą.
mięso jest zmielone, więc przechodzimy do kolejnego etapu, czyli do przyprawienia. Tak naprawdę już wszystko będzie gotowe do sparzenia. Zapakujemy mięsiwko do szynkowaru i będziemy parzyć naszą wędlinę. Kiełbasę à la krakowską w tym przypadku.
Do mięsa dodaję czarny pieprz dwa gramy na kilogram mięsa, czosnek suszony jakieś dwa gramy na kilogram mięsa, gałka muszkatołowa jeden gram oraz odrobina cukru też jeden gram na kilogram mięsa. I to w zupełności wystarczy. Ewentualnie możemy do mięsa jeszcze dodać aromatu dymu wędzarniczego, czyli inaczej dym w płynie. Dzięki czemu smak kiełbasy będzie jeszcze bardziej zbliżony do tej takiej tradycyjnej krakowskiej wędzonej.
Mięso jest gotowe, więc przechodzę do napełnienia praski szynkowaru. Ja do tego używam specjalnych woreczków. Mięso ląduje najpierw do woreczka, on się nadaje do parzenia, jest odporny na wysokie temperatury, spokojnie do stu stopni Celsjusza. Potem leci do praski i już pokazuję, jak to zrobić.
Stopniowo napełniam woreczek i praskę. Nakładam porcję mięsa i dokładnie następnie je ubijam, aby kiełbasa była zwarta i bez dziur. Cała praska musi być wypełniona mięsem, a nie powietrzem. Po napełnieniu dociskam sprężynę i zamykam praskę. Wbijam termometr i wrzucam do garnka z wodą.
I następnie naszą kiełbasę będziemy parzyć do uzyskania sześćdziesięciu ośmiu stopni wewnątrz. Zajmuje to około dziewięćdziesiąt minut do dwóch godzin nawet. Jednak nigdy nie róbmy tego na czas, a do uzyskania właśnie odpowiedniej temperatury. Po sparzeniu wychłodzę mięsiwo i odstawię do lodówki, żeby stężało, gdzie następnie przeleżę sobie dwanaście godzin No i zobaczymy się już z gotowym wyrobem. No dobra, minęło to jakieś dwanaście godzin. Kiełbasa sobie przeleżała noc, e, nawet powiedzmy półtora dnia jakoś, czyli trochę więcej niż dwanaście godzin. Przeleżała sobie w lodówce, e, mięso stężało, cała ta wędlina stężała, e, dzięki czemu te soki wszystkie się ustabilizowały. E, ta galaretka i ten kolagen, e, on tam też stężał i po prostu ta e, wędlina będzie teraz bardziej zwarta, nie będzie nam się nic tutaj rozpadało, będziemy mogli sobie to bez problemu e, pokroić, więc zobaczmy, co kryje w sobie praska. Wędlinka jest schłodzona, ma jakieś piętnaście stopni wewnątrz. O, widać, no, galaretka się tutaj wytworzyła po prostu przez tą dziurę, która znajdowała się w worku. Poprzebijaliśmy tak, żeby wbić termometr. Zaczęło się wyciekać. Jeżeli chodzi o tą galaretkę, tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Możemy sobie gdzieś to na bok odłożyć i powiedzmy dodawać trochę do tego do mięska, na kanapkę, albo możemy po prostu się tego pozbyć, tak? Zależy nam na samej wędlinie, to jest dla nas najważniejsze, ale i tak wyjdzie. Jak widać, kiełbaska ma kształt, jest zwarta, okrągła. O to nam właśnie chodziło. I tak wygląda ta struktura z tej strony, z zewnątrz. Oczywiście jeszcze musimy ją przekroić i zobaczyć, jak wygląda ten przekrój. No, struktura właśnie jak to krakowska, czyli widać te duże, fajne kawałki tej klasy pierwszej, chudej i pozostałe tą klasę trzecią oraz drugą tłustą. Kroimy sobie jeszcze jakiś plasterek na próbę oczywiście i zaraz ocenimy.
Chcesz poznać więcej tego typu przepisów na różne wędliny z szynkowaru? Koniecznie sprawdź mojego e-booka z pięćdziesięcioma autorskimi przepisami na wędliny z szynkowaru. Link do e-booka w opisie pod filmem.
No dobra, może nie jest tak cienka jak kiełbasa krakowska. Mówię o grubości, o, o tej średnicy. Zapach jest zbliżony, jak taka wędlina, kiełbasa. O, widać, jak fajnie jest krucha, się rozpada. I mówię to nawet o tej klasie pierwszej, nie tylko w tych miejscach łączenia. I oczywiście jeszcze trzeba sprawdzić. Super.
Jeszcze jakbyśmy właśnie dodali ten aromat wędzarniczy, to naprawdę byłoby czuć takie, że właśnie jest mega, mega zbliżone to do kiełbasy krakowskiej. I tak już teraz jest samo, to samo to mięso, czuć zarówno i w strukturze, jak i w smaku, że jest to jednak e, zbliżone właśnie do kiełbasy krakowskiej, ale brakuje troszeczkę tego aromatu wędzarniczego, którego możemy również sobie nadać. Hmm. Wygląda super, także naprawdę polecam Wam. Róbcie, próbujcie, dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak ona Wam wyszła, co sądzicie o tej wędlinie.